Małe i średnie przedsiębiorstwa w Polsce powinny korzystać z produktów, które są zapotrzebowaniem do potrzeb bieżących, czyli kredyty obrotowe i kredyty tak zwane limity w rachunku. Firmy, które mają dłuższy termin płatności za swoje usługi, powinny także korzystać z faktoringu. Jeżeli firma nie posiada swoich środków na zakup wszelkiego rodzaju środków trwałych, to także mogłaby i powinna korzystać z leasingu. Jeżeli chodzi o produkty bankowe dostępne na rynku, w obecnych czasach tak naprawdę zaczęły bardzo mocno uwzględniać małe i średnie przedsiębiorstwa. Dlaczego? Taki przysłowiowy Kowalski prowadzący małą działalność, jednoosobową działalność gospodarczą, kiedyś był postrzegany jako taki po prostu mały, on sobie działa, on sobie zrobi, on sobie poradzi. I jakby banki nie zauważały tych firm. Natomiast teraz tak naprawdę te firmy są y, najbardziej potencjalnym klientem, którego bank potrzebuje, ponieważ on się szybciej wywiązuje ze swojego zobowiązania niż na przykład duża firma. Ale proszę nie generalizować, ponieważ też są bardzo duże firmy, które też bardzo dobrze swoje zobowiązania spłacają. W tym momencie mamy, jeżeli się nie pomylę, ale ponad dwadzieścia banków, które mają ofertę dla małych i średnich przedsiębiorstw. Jest to oferta od najmniejszego limitu w koncie poprzez kredyty obrotowe, faktoringi, leasingi, wykupy wierzytelności. Jest dostęp do bardzo dużej ilości porównywań. Są doradcy finansowi, którzy się specjalizują w, w, w pomaganiu w finansowaniu, w zdobyciu finansowania dla takich firm. Więc tak naprawdę w tej chwili klient wybiera sobie bank, a nie bank klienta. I to jest ten plus, tak? Bo klient dostaje informację, z czego może korzystać, jakie są opłaty, nie ma ukrytych opłat, czasy ukrytych opłat się już skończyły, ponieważ no, mamy dostęp do takiej wiedzy mm, ogólnej i szczegółowej, że jesteśmy w stanie sprawdzić praktycznie wszystko, więc to klient jest decydentem i idzie do banku konkretnego, który mm, zaoferuje takie warunki, które klient stwierdzi, że tak, te są dla mnie najbardziej odpowiednie.